Trochę przeprofilowałeś swoje auto dzisiaj.
No, zawsze mówiłem, że Lancer ma za długi tył i tak dzisiaj go trochę skróciliśmy. A tak całkiem serio, no cóż, no nie wydało na jednym, no na lewym zakręcie. Czwórkowy by był pod początkiem złego. E, mokro, nasyfione, dużo, dużo naniesionego syfu. Postawiło nas mocno bokiem, nie odpuściłem, trzymałem do końca, wyciągałem. Pewnie lepiej byłoby się obrócić, stracić trochę czasu. Nie chciałem stracić czasu, to straciłem tył, no trudno. No, na kolejnym zakręcie już y, tak siła odśrodkowa zadziałała, że nas wyciągnęło na zewnętrzną. Wpadliśmy do rowu, prawie się z drzewem minęliśmy. Prawie grubo powiedziane, ale niestety, no wpadliśmy do rowu. Kibice pomogli, na szczęście wyciągnęli nas na drogę, bo głęboki dość rów był. E, tak za to bardzo dziękuję. E, mogliśmy kontynuować jazdę i ścigać się na kolejnych odcinkach. Na, na kolejnym odcinku nawet byliśmy chyba drudzy w klasie, w grupie N, także, także czas, e, mimo braku lotki z tyłu, był przyzwoity. No cóż, no ważne, że jest meta, że są punkty, że jest generalka na jedenastym. Co tu więcej chcieć? Trzecie w grupie N, więc myślę, że to jest super wynik przy tak, takim wydarzeniu spektakularnym, jakie było. Także dziękuję jeszcze raz kibicom za pomoc.